Witam serdecznie, moim gościem Janusz Pierzchała, Olimp Team.
Witam.
Janusz, co się stało, że dzisiaj przegrywacie? Taka drużyna, która do tej pory nie zaznała porażek, dzisiaj pierwszy raz gorycza porażki waszego zespołu. Dlaczego?
No, dlatego, że przeciwnik strzelił jedną bramkę więcej. Mieliśmy sporo sytuacji, nie wrzucaliśmy. No i chyba to, że, że ławka dzisiaj troszeczkę słabsza, krótka. Jedna rzecz, druga sytuacja. Trzecia, gdzieś tam w głowie pewno się działo już, że w razie wygranej mamy awans. No, na nasze nieszczęście tego awansu jeszcze nie mamy, ale chyba lepiej dla, dla ligi, dla rozgrywek, że to się jeszcze nie rozstrzygnęło, jeżeli chodzi o awans, bo chłopaki zagrali fajny mecz, e, wypunktowali nas, można powiedzieć, i walczą, walczą oni, walczymy my, walczy Bastek. E, Myślę, że to się między tą trójką rozstrzygnie awans. No, pozostały jeszcze trzy kolejki, także można pograć, punkty połapać. No a tak jak mówię, kiedyś musiał być ten pierwszy raz.
No dzisiaj zauważyłem jedną rzecz, która, która, że tak powiem, bardzo rzucała się w oczy. E, Do tej pory skuteczność wasza była na niebotycznym poziomie, zresztą widać po statystykach rozdzielone między napastnikami. Dzisiaj oczywiście nie krytykuję, to jest taka konstruktywna tylko krytyka. Jakby napastnicy byli dzisiaj wyłączeni z meczu, może zmęczeni, bo dzisiaj mieli tyle setek i, i to wszystko, wszystko nie siadało. Sam krzyczałeś, nie bijcie do góry, a po ziemi, ale nie słuchali.
No tak, no nie słuchali, znaczy nie, ja tak tylko podpowiadałem, nie krzyczałem ten. E, tak czasami jest, czasami tak jest, że ma się w meczu dziesięć piętnaście sytuacji i nie chce wpaść. No słupek gdzieś tam poprzeczka odbita, nie wpada. Czasami ma się jedną sytuację i wpada, bramka, wygrywa się mecz. Taki jest urok piłki, no tym wszyscy żyjemy i to nas cieszy i to tak chyba lepiej dla taki smaczek, że, że tak się stało, a nie inaczej.
Czy Bastek zaskoczył dzisiaj z czymś szczególnym? Byliście zaskoczeni ich grą?
Nie, oni zagrali z nami bardzo fajny mecz w pierwszej, w tej pierwszej rundzie i tylko może nas zlekceważyli, bo myśmy byli wtedy w jednego mniej graliśmy tak naprawdę. Mobilizacja była wyjątkowa i no, chłopaki grają w piłkę, no przecież to widać, że, że grają z sobą, znają się. Ja tylko powiem, że my się spotykamy tylko na tej lidze. E, jesteśmy debiutantem, e, nie trenujemy z sobą w ogóle, gdzieś tam indywidualnie i to później wychodzi. Tutaj przede wszystkim zgranie, zgranie chłopaków e, i tym mecz wygrali tak naprawdę, tym, że grają z sobą cały czas.
Przewagą waszą jest to jeszcze, że macie jeden dodatkowy mecz. Batim już miał, e, miał ten mecz rozegrany, ale przed wami jeszcze Bastek, który jest też w tym roku bardzo, bardzo groźny.
E, Wiemy o tym, bo e, jako Bastek jako pierwsi urwali nam punkty. Zremisowaliśmy z nimi po bardzo ciężkim, twardym meczu. Ten, no, powiem tak, no, wszystko w naszych nogach. Na razie mamy tą e, pole position e, i wszystko, jeśli wygramy, dwa mecze awansujemy. Jeżeli nie, no to nasza wina. Taka jest piłka. No nie będziemy płakać, nie będziemy ten, ale myślę, że jestem dobrej myśli i myślę, że poradzimy sobie.
No pewnie. Dziękuję za wywiad.
Ja również dziękuję i pozdrawiam chłopaków.